Wow, gdzie ty się wybierasz? Bo ja wiem, może na wycieczkę? Londyn? Nie wierzę! Ekstra! No, będzie super! A, lecisz beze mnie, rozumiem. Muszę się tylko spakować. Hmm, która lepsza? Niebieska czy czerwona? Nigdy nie byłam w Londynie. Wiesz co? Wezmę obie. Problem z głowy. Proszę, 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 weź mnie ze sobą. Eee, no nie wiem. Mam tylko jeden bilet. Myślisz o tym samym, co ja? Dawaj. Otworzę tylko walizkę. Okej, właź do środka. Dobrze, że jestem niska, inaczej bym się tu nie zmieściła. Super. Nic cię nie uwiera? Okej, włożę jeszcze kilka ubrań. Będzie ci cieplej. I zamykamy. Wszystko się pięknie zmieściło. Uff, udało się. Wow, znacznie cięższa niż się spodziewałam. Mam nadzieję, że mi tam nie zejdzie. Muszę być bardzo ostrożna. I lecimy do Londynu. Och, ale ciężka. Okej, pora ją stąd wyciągnąć. Ale długi ten zamek. Gotowe! Witaj w Londynie, Sofia. A, darmowa wycieczka! Fajna ta impreza jak na razie. Patrz, tam stoi i w dodatku sam. Co by tu jutro porobić? Podejdę do niego, trzymaj kciuki. Hej, fajna ta piosenka, co? Aż nóżka tupie. Dobrze, wybrała najlepsze ruchy. Eee, sorry, muszę być gdzieś indziej. Och, poszedł sobie, niech to. Nie podobał mu się mój taniec. Nie rozumiem, nawet to mu pokazałam. O, ale cuchnie i jeszcze mi przed twarzą macha. To powinno pomóc. Wsunę to tylko w opaskę i założę jak przyłbicę. Och, e, fajna maska. Dobra, na czym to ja? Jak mógł na to nie polecieć? Ten film będzie ekstra. Zapraszam. Proszę. To film dla dorosłych. Ale ja mam dwadzieścia lat. Wpuść mnie.
Wow! Pójdę do twojego menadżera. Idziesz? O co chodzi? Już mnie to wszystko wkurza. Możemy coś innego porobić. Gdzie nie pójdę? Traktują mnie jak dziecko. Ale mam pomysł. Możesz mi pomóc. Nie! Chcesz się rozerwać czy nie? Nie chcę. Nie! Nie! To nie fair. Idealnie. Tu się schowam. Okej. Ciepło tu. To lecimy. Powoli. Proszę. Ach tak. Lubię zabójców. No dobra. Jestem pełnoletnia. Dobrze. Udanego seansu. Udało nam się. Nikt nie patrzy? Możesz wychodzić. Mówiłam, że to świetny pomysł. Dlaczego światła się zapaliły? To już koniec? Waniliowe latte już się robi. Hej, mogę prosić? Dzień dobry. Kawkę poproszę. Świeżo zrobiona. Proszę. Posprzątam tu trochę. Mogę już zamówić? Słyszycie to? Chyba tabletki mi się skończyły. Ha? Och! Nie zauważyłam cię. Poproszę kawę. Oczywiście. Już nalewam. Dziękuję. Ale z ciebie słodka dziewczynka. Wystarczy! Hej, co to takie małe? Miłego dnia, skarbeńku. Zapraszam do kącika zabaw. Masz ochotę? Dlaczego nikt nie bierze mnie na poważnie? Z czego on się śmieje? Pobawię się z tobą. Lubisz zwierzątka? Czekają, aż je przytulisz.
Moja ulubiona piosenka. Mhm. Ach tak. Gotowe na imprezkę. Dzisiaj polecimy na grubo.
Taka jesteś pewna, kurdupelko? Trochę ci brakuje, widzisz?
Proszę. Chyba nie cie pan, żebym się rozpłakała.
O, jakie oczyska! Nie.
Może coś słodkiego. Takie czekoladowe.
Czekoladowy batonik?
Dobra. Hej, co to jest?
He?
Takie straszne.
Ej, nie przeginaj, krasnalu!
To niesprawiedliwe. Nie wpuści mnie. Hmm, niech pomyślę. Wejdziesz pod spódnicę? Spróbujmy. A jak? Okej, gotowa. Dobry. Jedna osoba. Udało się. Uważaj, świecie. Impra właśnie się zaczęła. Okej, czysto. Nieźle! I to się nazywa współpraca. Okej, Rosie, jak nisko zejdziesz? Jest! Główka, a jak?
Powoli, spokojnie.
I co, i już? Jest wyżej ode mnie. Nawet się nie schyliłam. Znacznie niżej, proszę. I to rozumiem. Na bank pod tym przejdę. Widzieliście to? Teraz ja. O, dość łatwo. Oj tam. Ewa? Co? Świat się kończy? Co jest? Kino. Zapomniałaś? O, tylko się ogarnę. Gdzie był ten sweterek? Och, strasznie wysoko. Prawie go mam. O nie, leci, kryć się! Żyję. Tak jakby. Ewa? Gdzie ona znowu polazła? Zawsze odbiera telefon.
Słyszę, że dzwoni. Nie odpowiada. Dziwne. Musi gdzieś tu być. Och, ta sterta właśnie się poruszyła. To tylko ja. Nie powinnyśmy iść? Nie ogarniam, co tu się stało, ale dobra.
Chyba zostawiłam książkę do matmy. No i wtedy biorę piłkę i rzucam na drugi koniec boiska. Mogą mnie wziąć do drużyny. Um, a, hej! Wow, wyluzuj, maleńka. Właśnie, to nic takiego. Nie jestem twoją podpórką. Po co te nerwy? Na razie. Uuu! Już ja go nauczę manier. Weźcie kilka kredek i odetnijcie końcówki. Teraz bierzemy opaskę, kładziemy gorący klej i przyklejamy końcówki. Kolory nie mają znaczenia. W kilka chwil będziecie miały fajną opaskę. Pomalujcie na dowolny kolor. Nakładamy koronę. A teraz testujemy. Ha, widzimy się za tydzień. No, było naprawdę fajnie. Au! Coś mnie ukuło. Hmm, niezła opaska. Dzięki. Sama zrobiłam. Opowiesz mi po drodze? Chyba zahaczę o pielęgniarkę.